Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Działka w lesie. Moi drodzy, kolejny weekend. Jesteśmy na działce. Sprawdzić, jak tam trawa, czy za bardzo nie zarosło po ostatnim koszeniu, ale widzę, że delikatnie gdzieś tam podrosło parę centymetrów, ale jeszcze nie trzeba tego ruszać w żaden sposób. Myślę, że może w tym sezonie już nie będzie trzeba wcale kosić. No i tak, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj posprzątać po tym drewnie, które tutaj leżało. Także tutaj już ogarnęliśmy tą całą korę, te wszystkie gałęzie i to wszystko tutaj przy garażu. Mam więcej nagrane, to zaraz Wam pokażę. Przy okazji poszła też w ruch podkaszarka, którą już Wam kiedyś pokazywałem u nas na kanale i właśnie wykosiliśmy sobie tutaj też przy garażu i przy siatce, wzdłuż siatki. Ale żeby już nie musieć w przyszłości kosić taką zwykłą kosiarką, to doszedłem do wniosku, że skoro troszeczkę odzyskaliśmy kasy z tego drzewa, które tutaj leżało i nam zalegało, to postanowiłem te pieniądze w miarę sensownie zainwestować i doszedłem do wniosku, że zainwestujemy właśnie w taki oto sprzęt, moi drodzy. To jest kosiarko gokart firmy Wolf-Garten, to jest niemiecka firma, to jest wolf-garten Cart się nazywa, jeżeli chcielibyście gdzieś sobie tam wygooglować. Całkiem sporo informacji na temat tej kosiarki jest w internecie. Nie ma się co dziwić, bo jest bardzo, bardzo interesująca. Mianowicie, moi drodzy, mamy tutaj trzy biegi do przodu, neutral i do tyłu. I Mamy dwa pedały. Prawy pedał odpowiada za dodawanie gazu, natomiast lewy pedał odpowiada za załączanie kosiska, więc jeżeli chcecie sobie pojeździć gokartem, to używacie tylko gazu. Jeżeli chcecie skosić, to wciskacie i lewy, i prawy pedał i wtedy kosicie i jeździcie gokartem. Wyrzut jest boczny, jest możliwość też zamontowania kosza, ale ta akurat była bez kosza. Można go dokupić, ale to w przyszłości może jak się trafi. Jak się regularnie kosi, to kosz niepotrzebny. No i tak, moi drodzy, mamy tutaj 3 stopnie regulacji siedzonka. Możemy się tutaj przysuwać i oddalać, czyli może tutaj siąść i osoba dorosła i tak naprawdę 10-letnie dziecko, żeby się pobawić. Ja oczywiście kupiłem używaną tą kosiarkę, przede wszystkim do koszenia, a jak już się wykosi, to można się jeszcze tutaj pobawić. I teraz tak, moi drodzy, przez to, że to jest używka, kupiłem ją od faceta, który gdzieś tam kilka lat ją użytkował. No jest parę rzeczy oczywiście do zrobienia. Można odpalać z kluczyka, ale niestety stacyjka jest przekręcona, więc trzeba by ją nareperować. Tutaj trzeba by jeszcze poprawić trochę tą ramę, bo ma w niektórych miejscach takie delikatne pęknięcia, także trzeba by to przespawać, ale na szczęście mam spawarkę, to sobie to przespawam. Z drugiej strony jest tak samo. No i oprócz tego co? Wymienić olej. Pasek jeden jest do wymiany też i trzeba by troszeczkę łańcuch naciągnąć, ewentualnie go skrócić, bo jest trochę luźny. No i będę musiał tą oponę do wulkanizacji zabrać, bo gdzieś tutaj jest dziurawa, zeszło z niej powietrze. No a teraz jak jest taki flak, a to jest bezdętkowa, no to tylko na wulkanizacji mi ją napompują, bo mi żadna pompka niestety tego nie bierze, bo to trzeba takim strzelić strumieniem powietrza, najlepiej z jakiegoś kompresora, a kompresora nie mam. Ciekawe jest to, że biegi się zmienia bez sprzęgła. Prawdopodobnie trzeba się po prostu zatrzymać i sobie wrzucić inny bieg. Także w ten sposób się to robi. Paliwo, tutaj olej. No i spoko. Reszta opon jest w porządku. Pali z pierwszego. Facet nie jeździł nią rok. A pali od razu z pierwszego pociągnięcia, także elegancko. Jest rozrusznik, jest akumulator tutaj, więc można go podładować, naprawić tą stacyjkę i będzie normalnie z kluczyka odpalał. No i tak jak mówię, tutaj niestety może uda mi się go na bok dać. Czekajcie.
Okej. Dobra, jest na boku. Kosisko trochę przerdzewiałe, bo widzę, że ktoś po zimie, czy tam po zeszłym sezonie, bo w zeszłym sezonie facet jeszcze kosił tym, nie obczyścił strawy i trochę kosisko przyrdzewiało, ale ja sobie je wyczyszczę. No i tutaj mamy dwa paski, jeden od kosiska, jeden od napędu. I ten pasek od napędu, jak widzicie, jest do wymiany, bo trochę sparciał. No i ten łańcuch tutaj jest do naciągnięcia, bo trochę jest na nim luzu. Wyjmę jedno oczko i powinno być ok. I właściwie tyle, moi drodzy. Także jak widzicie, kosiarka nie jest też duża i ciężka. Mieści się normalnie do kombiaka. Szerokość koszenia to jest tam 50 kilka centymetrów bodajże. Także powiem szczerze, że taka zabaweczko kosiarka. No i będzie co robić. Będzie to taki mój mini projekcik. Będę sobie przy niej dłubał. Trochę ją odszczurzę, jak to się mówi, odświeżę. I na pewno gdzieś tam ją wam pokażę później, jak już ją zreperuję, wszystkie tam te mankamenty poprawię i tak dalej. Także ja tutaj będę sobie tą kosiareczkę reperował. Na działce niedługo będziemy właśnie robić wodę, kopać szambo. Dużo będzie się działo, także śledźcie kanał, jeżeli chcecie to wszystko zobaczyć. A tymczasem ja już się pożegnam. Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.